Karol Bagiński, Codziennik Wyborczy. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kilka słów w temacie dróg. Pewnie wszyscy radni chodzą i obiecują Państwu teraz, że zbudują właśnie Państwa drogę. Ile te obietnice są warte? Zaraz wyjaśnię. Gmina większość dróg buduje z dofinansowaniem. Budowa dróg bez dofinansowań zewnętrznych praktycznie się nie opłaca i jest bardzo sporadycznie stosowana, w zasadzie nigdy. I teraz dofinansowanie są składane drogi. Ile tych dróg? 10, 15? Tak naprawdę większość z tych, które są niezrobione. Które z nich dostaną dofinansowania? Tego nikt nie wie. Te, które ktoś na górze zdecyduje, że akurat dofinansują. Więc w praktyce wygląda to tak, że burmistrz chodzi, radni chodzą, obiecują, że tak, ulica taka i taka zostanie zbudowana, ale to nie od nich zależy, bo składają wszystkie. Więc jeżeli ktoś Państwu obiecuje, że zrobi właśnie Państwa drogę, no to być może mają rację, być może akurat ta droga uda się, ale nie ma żadnej priorytetyzacji, nie wiadomo, która zostanie zbudowana. Co więcej, teraz i tak jest prościej, ponieważ za czasów pani Urszuli, składając wniosek na drogę, trzeba było mieć zabezpieczone środki zewnętrzne. Teraz takiego wymogu nie ma. Z czym to się wiąże? Można składać wnioski hurtowo, czyli za pani Urszuli, jeżeli trzeba było zrobić dwie, trzy drogi, to wkład własny trzeba mieć było zabezpieczony w budżecie, co naprawdę mocno ograniczało ilość złożonych wniosków. Teraz hulaj dusza, piekła nie ma. Składamy wniosek na 15, 20, 30 dróg, nie ma problemu, dostaną dwie i wtedy martwimy się o środki własne, wtedy martwimy się o projekty, chociaż te przeważnie są. No więc wracając do tematu, jeżeli ktoś Państwu obiecuje drogę, no to obiecuje. Dziękuję.